Dzień dobry. Dziś fragment mojej książki Miłość ma wiele imion. Refleksje o miłości. To wyjątkowo istotna książka, która tak naprawdę jest nieustannie aktualna w każdym momencie życia i w każdym wieku. A więc przechodzę do jednego z rozdziałów, który nosi tytuł Miłość to pozwolenie na bycie sobą. Miłość to pozwolenie drugiej osobie na istnienie, jaką jest, z głębi siebie, z całym swoim bogactwem i na uzewnętrznianie tego, ale też ze swoimi słabościami i wspieranie jej rozwoju zamiast krytyki i odrzucenia. To radość z możliwości dzielenia się sobą i radość czerpania z bycia drugim człowiekiem i uczeniem się inności w różnorodności. Miłość nie rodzi się jednak na zewnątrz. Ona ma swoje głębokie korzenie w miłości własnej. Kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Dotyczy to najpierw odnalezienia siebie, swojej tożsamości, tego, kim jestem. Dzięki temu nie jestem kimś oddzielonym, lecz wprost przeciwnie, znajduję siebie, doceniam swoje istnienie i to, co reprezentuję. Dzięki temu doceniam swoją wartość, a w perspektywie wartość drugiej osoby, takiej, jaka jest. Obdarzasz ją wtedy szacunkiem za to, że istnieje, niezależnie od tego, jak się ubiera, co je, jak myśli i czuje. Nie ma to nic wspólnego z egoizmem, bo egoizm to podporządkowywanie innych swoim pragnieniom, zachciankom, to narzucanie swoich potrzeb, które mają spełnić inni. Miłość własna jest pełnym odnalezieniem siebie, swojej natury i tego, co mam w sobie, zarówno blasków, jak i cieni, i zaakceptowanie całego tego inwentarza w sobie. Bo jak pokochasz kogoś innego, jeśli w sobie nie umiesz zaakceptować swoich wad, swoich słabych stron?
Przy najbliższej okazji, gdy opadną zasłony zauroczenia, zaczniesz wymawiać drugiemu człowiekowi jego niedociągnięcia, jego postrzeganie sytuacji, ciebie inaczej niż chcesz czy oczekujesz. Miłość własna przynosi także poszanowanie osobistej wolności, a nie zawłaszczanie kogoś, narzucanie drugiej osobie swoich nawyków, sposobów spędzania wolnego czasu, robienia tego, co ty chcesz i potrzebujesz. Wolność wypływa z głębi twojej natury, z potrzeby nieustannego wzrastania, doświadczania, bycie sobie sterem, żeglarzem, okrętem. Nie da się tego nauczyć z książek, przeczytać i wprowadzić w życie. Tego trzeba doświadczyć, poczuć w sobie potrzebę bujania w obłokach, wypływania na szerokie wody, postrzeganie wszystkiego aż po horyzont i przesuwanie go dalej i dalej. Osoby, które żyły w związkach i doświadczyły poczucia niewoli, wiedzą, co znaczy wydostać się na wolność, poczuć wiatr w żaglach. One trudno dadzą się uwikłać w nowe uzależnienia, a jeśli tego dokonają, to tylko z partnerami, którzy sami doświadczyli, co znaczy wolność. Wtedy będą mogli zbudować związki partnerskie oparte na wolności bycia sobą. I to by byłoby na tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Jak zwykle zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału i oczywiście czytania książek.